Witam. Tytuł tego materiału jest trochę przewrotny, ponieważ nie uważam, żeby jeden dziewięć D C I w dobrym stanie, dobrze serwisowany był bardziej awaryjny niż silniki konkurencji. Co więcej, jest to silnik godny polecenia, trzeba tylko trafić na zadbany egzemplarz, nie jest to niestety łatwe i dobrze go serwisować. Zacznijmy od zakupu. Dobry zakup to klucz do sukcesu, bo jeśli już, e, kupiliśmy trupa bez historii serwisowej, to jego doprowadzenie do porządku będzie kosztowało pewnie tyle co auto. jeden dziewięć D C I w wersji sto dwadzieścia koni mechanicznych, bo tego silnika dotyczy ten materiał, był masowo montowany w Scenikach, Lagunach i Megankach dwójkach. I sprawdzał się tam całkiem dobrze. sto dwadzieścia koni mechanicznych, dwieście siedemdziesiąt niutonometrów to wystarczające parametry, aby napędzać sprawnie ten model. Silnik był łączony z sześciobiegową skrzynią, co pozwalało uzyskać niskie spalanie w trasie, nawet poniżej pięciu litrów w przypadku Meganki dwójki. Dobry egzemplarz można kupić już za dziesięć tysięcy złotych. Im większy budżet, tym łatwiej o auto godne zainteresowania i odwrotnie. Im mniejszy budżet, tym więcej trzeba się nasprawdzać i tym mniejsza szansa na zakup dobrego auta. Jeśli oglądasz ten materiał, to znaczy, że jesteś zainteresowany zakupem taniego diesla i nie będę Cię od tego odwodził, choć warto wiedzieć, że Renault równocześnie produkowało bardzo dobre silniki benzynowe, które świetnie spisują się na gazie. Koszt przejechania stu kilometrów będzie na pewno niższy. Zacznijmy od przeglądania ogłoszeń, tutaj zrobimy największą selekcję. Ogłoszeń szukałbym na Otomoto i w szczególności O L X, ponieważ auta tanie często nie trafiają na Otomoto. Większość aut będzie zaniedbanych i wymagać dużych nakładów finansowych. To nie problem marki Renault, tylko obraz polskiego rynku aut używanych. Sprzedawcy dostosowują ofertę do klienta. Często auto świeżo sprowadzone będzie w dużo lepszym stanie niż eksploatowane w kraju przez kilka lat. Interesują nas tylko dobre egzemplarze, dlatego szukamy sprzedawców przekazujących konkretne informacje. Jeśli ciągle nabieracie się na lanie wody w stylu nic nie puka, zero wkładu finansowego, igła, przebieg wpisuję na fakturę, to znalezienie dobrego auta zajmie Wam sporo czasu lub go nigdy nie znajdziecie. Interesują Was konkrety, a więc przebieg, historia serwisowa, to znaczy książka serwisowa, badanie techniczne z przebiegami, faktura V A T za naprawę, stan techniczny auta, czy działa klimatyzacja, elektryka, turbo, zużycie oleju, akumulator, ilość właścicieli, wypadkowość. Więcej na temat w artykule na moim blogu, zakup używanego auta, kontakt, rozmowa telefoniczna ze sprzedawcą. Na Boga, nie wymagajcie wszystkiego i podejdźcie z głową do zakupu dziesięcioletniego auta używanego. To nie będzie nowe auto sprzedawane w stanie salonowym przez pierwszego właściciela.
Minimum moim zdaniem to potwierdzenie przebiegu, na przykład po V I N w A S O lub sprawdzenie książki serwisowej, wykonując kilka telefonów za granicę. Jeśli coś było wymieniane w aucie, a nie macie przynajmniej faktur V A T za części lub nie możecie potwierdzić tego w serwisie, to spokojnie możecie przyjąć, że nie było to zrobione, albo było to zrobione po najmniejszej linii oporu. Szczególnie mam tu na myśli rozrząd. Cholera. Masę osób, również prywatnych, pisze w ogłoszeniu, że rozrząd był robiony i to niedawno. Myślisz, super, od tego przecież zależy bezawaryjność silnika. A dziewięć sprzedawców na dziesięć nie ma, nie ma na to faktury V A T. A jak kupują T V na promocji w Media Expert, to faktury V A T z kartonikiem trzymają przez kolejnych dziesięć lat na strychu lub w piwnicy. Polski absurd. Dzwoniąc, zadawajcie konkretne pytania, takie jak podałem w linku do artykułu. Oczekujcie konkretnych odpowiedzi. Lanie wody wskazuje, że sprzedawca coś skręci, a jeśli ma problem z podaniem V I N lub wysłaniem skanów książki serwisowej lub faktur V A T za naprawę, to dajcie sobie spokój. Komu ma zależeć bardziej, sprzedawcy czy kupującemu? Jeśli podejdziecie do tego z głową, to już na etapie rozmowy telefonicznej odrzucicie wszystkie strucle i sprzedawców, których warto z daleka omijać. Zostaną Wam najciekawsze propozycje. Po przyjeździe na miejsce sprawdzacie stan techniczny. Standardowo oglądacie auto, jazda próbna, wizyta w S K P, poproście o wydruk ścieżki diagnostycznej. Następnie u mechanika, który ma klipa, robicie zrzuty, zrzuty ekranu parametrów silnika i zapisujecie błędy. Wszystko drukujecie. Tutaj też podchodzicie do tego z głową. Widzicie, że coś było malowane. Myślę, że to już wyjaśniliście sobie na etapie rozmowy telefonicznej. W polskich ogłoszeniach bezwypadkowy nie oznacza, że z oryginalnym lakierem. Ale jeśli macie jakieś wątpliwości, to robicie badanie geometriku z wydrukiem i jak na dłoni macie potwierdzenie, że układ jezdny nie został uszkodzony w wyniku kol-, kolizji. Uwaga! Płyty pomiarowe w S K P często przekłamują wynik. Podwójny lakier szpachla w leciwym aucie to często standard wliczony w cenę. Ważne, żeby taka naprawa była przyzwoicie wykonana, a auto było bezpieczne. To tyle wprowadzenia. Kupiliście dobre auto, to teraz możecie wykonać porządny serwis. W przypadku jeden dziewięć D C I postawiłbym na dobry olej pełen syntetyk pięć W czterdzieści. Może być Elf, może być Motul. Pomijajcie tylko najtańsze marki, szczególnie te nieznane. Zestaw filtrów powietrza, olej, paliwo, kabina, najlepiej Purflux, Knecht, Mann. Najtańsze filtry są guzik warte i to widać przy ich demontażu. Na przykład filtr powietrza za kilkanaście złotych, który chcemy wymienić, potrafi rozsypać się w rękach. <clears throat> Wymiana oleju co dziesięć tysięcy kilometrów w przypadku jazdy miejskiej, do piętnastu tysięcy kilometrów, jeśli robimy dłuższe trasy lub raz na rok. Rutynowe sprawdzenie ciśnienia oleju również nie zaszkodzi. Więcej na ten temat w linku w opisie. To tyle z, podstawowe, z podstawowego serwisu. Ja dodatkowo polecam po zakupie zdjąć miskę olejową, wyczyścić smog, skorzystać z płukanki do silnika oraz wlać z nowym olejem Ceramizel lub, lub Ceratec, zabezpieczając elementy silnika przed tarciem. <clears throat> W przypadku awarii turbo zlecacie jej regenerację profesjonalnej firmie, która określi przyczynę usterki oraz podpowie, czy turbo było wcześniej ruszane. Turbo nie pada bez przyczyny, a awaria ze względu na zwykłe wyeksploatowanie jest bardzo mm, rzadka. Mechanik ma obowiązek wyeliminować przyczynę usterki. Przed wymianą powinien sprawdzić ciśnienie oleju, zdjąć miskę olejową, wymienić filtr, wyczyścić, wymienić intercooler. Turbo jest produkcji Garretta. Już za tysiąc sto złotych można mieć sprężarkę o parametrach nowej. Oferty za siedemset pięćdziesiąt złotych są gorzej wykonane i przez to nasz silnik traci wyjściową moc i moment. Jeśli sprzedawca poinformował Cię o wymianie turbo, powinieneś oczekiwać, że naprawa właśnie tak była przeprowadzona. Uwaga, awarie turbo. E, uwaga, awaria turbo jest często związana z problemem ze smarowaniem. Kolejne mogą być panewki. Nieudolna naprawa to pieniądze wywalone w błoto. Regularnie sprawdzajcie poziom oleju w silniku, jego wszelkie spadki po, poza minimum prowadzą do awarii turbo, a nawet obrócenia panewek. Wszelkie wycieki usuwaj na bieżąco. Sprężarka wyposażona jest w V T G, więc raz po raz warto przygonić auto, rób to z głową. Układ wtryskowy dostarczyła firma Bosch. Mamy tutaj drugą generację wtrysku Common Rail. Koszt oryginalnego nowego wtryskiwacza to pięćset złotych. Regeneracja będzie jeszcze tańsza. Tutaj koniecznie przed wymianą, podobnie jak w przypadku turbo, należy określić przyczynę awarii. Bez wysyłki wtrysków do specjalistycznego warsztatu się nie obejdzie. Nie warto na tym oszczędzać. O układ wtrysków. O układ zadbasz wymieniając raz do roku filtr paliwa oraz tankując olej napędowy na stacji, na stacjach sieciowych. Po zakupie auta warto zastosować środek czyszczący do wtrysków Liqui Moly, Diesel Spülung. Wtryski w zdecydowanej większości padają z powodu zbierającego się osadu, a nie ze zużycia mechanicznego. Koło dwumasowe, jego wytrzymałość nie odbiega od średniej rynkowej. Dobrej jakości zamiennik w komplecie z dociskiem i sprzęgłem będzie kosztował na tę chwilę dwa tysiące dwieście złotych.
Regeneracja połowę tej kwoty. Nie przesadzajmy z jazdą na niskich obrotach, szczególnie z przyspieszaniem z niskich obrotów. Obciążamy wtedy dwumas. Niesprawne wtryski również doprowadzają do przedwczesnego zużycia tej drogiej części. Osprzęt silnika jest naprawdę tani w stosunku do konkurencji, a jeśli już coś ulegnie awarii, wybierajcie tylko oryginalne, oryginały lub szukajcie pełnowartościowej używki. Wybór części jest ogromny. Podsumowując, osiemdziesiąt procent sukcesu to zakup dobrego egzemplarza, dwadzieścia procent to dobry, regularny serwis na częściach i płynach wysokiej jakości. Dziękuję za uwagę i zachęcam do subskrybowania kanału. <clears throat>